Przeprowadzić z panem wywiad, zgadza się pan?
Ale wywiad to będzie na jaki temat?
Na temat produkcji win.
A, no dobra.
Witamy Państwa, jesteśmy w winiarni. Jest z nami pan Damian, wiodący producent win.
Nie, jaki pan? Żaden pan.
Ale na potrzeby tego programu.
A, no dobra. To hrabia. <laughs>
Pan hrabia Damian i jesteśmy dzisiaj tutaj, żeby porozmawiać o
Markwetty. O jabolach.
winach i o tym, jak się produkuje najlepsze wina w Polsce. Jest z nami producent najlepszych win w Polsce, pan hrabia Damian. Dzień dobry. <laughs>
Dzień dobry. Dzień dobry, witam wszystkich. Czule. <laughs> Czule. <laughs>
Tylko grzecznie, bo to ja nie umiem tego wycinać, to wszystko to jest na żywo w ogóle program nagrywany, także proszę tu nie obrażać.
A, dobrze, dobrze. Nie, ja nie obrażam.
Nie używać słów uznawanych za powszechnie obraźliwe wobec naszych widzów, dobrze?
No to czyli nic nie mogę mówić.
<laughs>
<laughs> No co mogę powiedzieć?
No proszę opowiedzieć, jak się robi lepsze wina, proszę powiedzieć.
Najlepsze wina? Przede wszystkim zaczynamy od sadzenia krzewów. Krzewy trzeba pielęgnować, dbać o nie. Z tych krzewów później wyrastają najlepszej jakości owoce. Te owoce są dopieszczane, zbierane, słoneczko je tak ogrzewa, ogrzewa. Później takie są słodziutkie, pyszne. I z nich robię i oczywiście nie stosuję nawozów sztucznych.
Oczywiście. To znaczy do tej pory nie stosowałeś.
Oficjalnie. Nie stosowałem i się trzymałem tej wersji, że nadal nie stosuję. Nie stosuję, tak. Staram się robić to na gównie, oborniku, <laughs> jak to tam woli. I tak to wygląda. No i później takie owoce są zbierane. Zbierane są te owoce i następnie deptane są przez najpiękniejszą kobietę, jaką znam.
O!
Jej stópki depczą te owoce, wyciskają soczek. <laughs>
Ale to też po cichu nie widziałem.
No, a no oczywiście oficjalnie ona ma założone specjalne takie gumioki, żeby wiesz, żeby wie tak.
Tak jest.
Tak jest, że nie, no nie gołymi stopami.
Przecież nie gołymi stopami depczę, bo to przecież gdzie tam sanepid?
To wiecie, to jest ochrona tam tego, tam. Wszystko działa. Wszystko jest przepisowo.
<laughs> Zgodnie z przepisami wszystko jest. No i później takie winko fermentuje. Winka robię dwa rodzaje win. Wina robię takie droższe. Droższe to są takie z samych winogron. To są wina droższe. Ale wiem, że nie każdy może sobie pozwolić na takie droższe wina, dlatego też wychodzę naprzeciw ludziom takim, którzy mają mniejszy budżet, a też chcą się napić dobrej jakości wina, dlatego też robię takie wina tańsze. Te tańsze, tak zwane takie mamroty, one nie odbiegają smakowo od tych lepszych.
Tak zwane mamroty.
Są również bardzo dobre. Po prostu jest mniej soku.
No dobrze, a ja mam takie pytanie, a jeżeli nie mam w ogóle pieniędzy, to czy mogę u pana kupić na zeszyt?
Nie, nie można kupić na zeszyt. Ja nie sprzedaję na zeszyt, bo nie mam zeszytów. <laughs>
A no to ja panu kupię taki zeszyt ze złotówkę i wtedy mogę?
No to jak stać panią na zeszyt, to proszę dozbierać te 29 złotówek <laughs> i kupić wino.
O, no to trudno.
Mogę ewentualnie zaproponować handel wymienny. Nie ma problemu. Handel wymienny też jest u mnie mile widziany. Na przykład równowartość tych 30 zł. Proszę mi zaoferować jakieś produkty.
Mhm.
Chociażby w jajeczkach albo nie wiem, w ziemniaczkach czy w czymś tam spożywczych, w jakichś produktach. Jestem jak najbardziej, wychodzę naprzeciw.
No to dobra. A proszę powiedzieć, co jest najtrudniejsze w tej produkcji win?
Co jest najtrudniejsze? No nie wiem, no cały proces to wychodzi tak, że wygląda tak, że trzeba po prostu cały proces tej produkcji wina to jest taki, trzeba pilnować. Pilnować winko.
A co pan teraz robi właściwie?
Teraz to etykietki naklejam.
O, etykietki, no dobrze. A czy, no dobrze.
Opisy win.
A czy jest tam skład produktu oraz jego kaloryczność?
Nie, takich bzdur ja tam, takich bzdur ja nie piszę, bo to są bzdury dla mnie.
Składniki odżywcze?
Są podstawowe, istotne informacje. Jest winnica Rusticus. Tak, to jest ta winnica taka, Rusticus. Odmiana winogron, rocznik, czy to jest wino wytrawne, półwytrawne i zawartość alkoholu jest podana. I to wszystko najważniejsze, najistotniejsze rzeczy. A te kaloryczności, te pierdoły to jest dla mnie bzdura. Nie trzeba tego w ogóle pisać.
No dobrze, no dobrze, bo już nasz film, ponieważ on trwa blisko 6 minut, a już ludzie nie mają...
Wieczności.
Także dziękujemy bardzo panu za to wystąpienie.
No ale ja dopiero się rozkręcam, a tu już kończy pan.
No niestety, no już kończymy, ale to na pewno do pana wrócimy, na pewno.
No dobrze, bardzo fajnie.
Po winko wrócimy. Jak na zeszyt pan nie daje, to wątpliwe, ale
Wróćcie z pieniędzmi. Wróćcie z pieniędzmi. <laughs>
może pan rozważy jakąś produkcję Mamrota właśnie, na przykład w granicach 5 zł, bo taki tutaj mamy budżet obecnie i
A w granicach 5 zł to mogę sprzedać <laughs> nalać lówkę.
na laslówkę. <laughs>
Mogę tak na kieliszki sprzedawać. <laughs> Ewentualnie. No i mogę jeszcze tam tego zacieru dać. <laughs> To możemy się dogadać taniej na kilogramy. Czyli te owoce, co z fermentacji wina wywalam kurom albo <laughs> na kompostownik, to mogę po prostu sprzedać.
Pan tu chce otruć naszych widzów, proszę tego nie używać, takich słów.
Nie, tego można użyć przy produkcji, nie wiem, jakiegoś alkoholu.
No dobrze, to dziękujemy bardzo panu za tę wypowiedź. No i cóż, no to życzymy powodzenia, dalszych sukcesów i no i tyle. No i dobrze, do widzenia i do żywina.
I dużo wina. Dzięki.